Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Adrian, koniec Polski, thermUP. Profesjonalne korepetycje z termodynamiki. W dzisiejszym materiale pora na aktualizację o tym, jak pomagam w wersji zdalnej. Zaczyna się to wszystko od aplikacji Zoom, na którą logujecie się wykorzystując na przykład swoje konta Google. Dalej przechodzimy standardowo do wzorów, wzorów, które są omawiane pod dany konkretny temat. I te wzorki uzupełniamy na bieżąco podczas zajęć, zwracamy uwagę na symbole, na jednostki i też na metody, jak te wzory szybko zapamiętywać. Te wzory nie są y, takimi ogólnymi wzorami, tylko są to wzory zapisywane takimi symbolami, jakie stosuje Wasz prowadzący lub Wasza prowadząca. To jest temat priorytetowy dla nas, żeby pisać tym językiem właśnie waszej, waszego prowadzącego, prowadzącej, żeby to było tym systemem, a nie pod prowadzącego, którego nawet na oczy nie widzicie, tylko właśnie tym prawidłowym systemem używanym podczas waszych zajęć na uczelni. To pomaga w zrozumieniu waszych notatek zajęć, też i często tych tematów wykładowych, bo często wykładowca i ćwiczeniowiec jest jedna osoba. Po tej części ze wzorami pora porobić zadania. I teraz te zadania tłumaczymy od podstaw, wiadomo, ale najważniejsze będą te błędy. Błędy, które bardzo często popełniacie prawdopodobnie i wy, no bo też i setki osób, którym pomagałem wcześniej, je popełniały, więc taką bazę błędów w głowie mam i dzielę się tą wiedzą, gdzie studenci najczęściej popełniają błędy. Oprócz tego mamy też i różne kruczki, bo tych prowadzących jest wielu, ale w dużej mierze oni mają podobny punkt widzenia. Yy, lubią zaskoczyć, pewne rzeczy zmodyfikować i też yy, ostrzegam Was przed takimi ewentualnymi yy, komplikacjami, jakie mogą być podczas yy, kolokwium czy egzaminu. Prowadzący mają swoje takie różne, różne dziwne rzeczy i musicie też wiedzieć o tych wszystkich aspektach przed zaliczeniem, bo na zaliczeniu można, można być mocno zaskoczonym i nie wiedzieć, jak te kropki połączyć, dlatego dzielę się tą wiedzą z Wami. Jeżeli są tematy takie, które mogą być poruszone też i na wykładzie, jak najbardziej zwracamy też na to uwagę. Podczas zajęć zdalnych komunikujemy się no oprócz słów, to też i, i mową, mową ciała. Ona też robi dobrą robotę, dużo więcej można wycisnąć z takich zajęć, tej wiedzy takiej termodynamicznej, większa jest przyswajalność tej wiedzy i o to właśnie w tym chodzi. A podczas zajęć zwracam się do Was wszystkich po imieniu, czy to będzie jedna osoba, czy sześć, siedem. Jestem w stanie te imiona szybko zapamiętywać, więc automatycznie też skracamy dystans między Wami. Wtedy bardziej po prostu się otwieracie na takie problemy termodynamiczne, dzielicie się nimi po prostu częściej i to jest niewątpliwie atmosfera taka sympatyczna, która ma sprzyjać i sprzyja efektywniejszej jeszcze nauce.
Nie jestem tutaj żadnym belfrem z linijką, ani takim typowo w takim formalnym stylu, tylko to ma być właśnie luźny styl, luźna atmosfera, bo taka sprzyja nauce. I podczas tych naszych zajęć wielokrotnie zadaję Wam pytania. No ale najpierw jak zawsze wymagam od siebie, a dopiero potem od Was. Więc jak te wzorki już mamy omówione i zaczynamy robić jakieś zadanie, to się Was pytam o jakąś stałą, ile wynosiła masa molowa helu na przykład, jaka była jednostka i tak dalej, jakie wzory można wykorzystać w tym konkretnym problemie, jaki mamy. I Wy wtedy wracacie do tych wzorów. Jeżeli wiecie, no to odpowiadacie z marszu, a jeżeli nie wiecie, wracacie do tych wzorków, patrzycie, aha, to było tutaj, dobra, odpowiadacie i w ten sposób te wzorki mają taką większą moc dydaktyczną. To nie są wzory wrzucone i tyle, bawcie się dobrze, tylko Wy je, my je wspólnie podczas zajęć uzupełniliśmy, Wy je potem weryfikujecie na konkretnym zadaniu, ich użyteczność i to właśnie sprawia, że wyciskacie z tych zajęć jeszcze więcej, bo automatycznie też więcej przyswajacie wiedzy i mniej musicie wiedzy uzupełniać we własnym zakresie w domu, więc to jest lepsze wykorzystanie tego waszego czasu poprzez wygenerowanie waszego zaangażowania, wracając do tych właśnie karteczek ze wzorami i w ten sposób się uczycie. I podczas tych naszych zajęć właśnie ta atmosfera sympatyczna zdecydowanie pomaga i tutaj to ma zdecydowanie odzwierciedlenie też w licznych opiniach. Ta atmosfera jest bardzo często poruszana, jaka ona jest. Podczas zajęć indywidualnych i grupowych no różnica jest w prowadzeniu tak naprawdę z mojej perspektywy niewielka. Ta ilość pytań, jaką zadaję, no to w przypadku zajęć indywidualnych kierowana jest do jednej osoby. No podczas grupowych wiadomo, że tych pytań nie będziemy czarować na siłę i po prostu statystycznie ta każda osoba dostanie ich nieco mniej. To ma też swoje plusy, bo jeżeli ktoś ma jakieś pytanie z grupy, to, to inna osoba mogła mieć, mogła chcieć takie pytanie zadać, ale jeszcze nie zdążyła, a jednym pytaniem tak naprawdę już możemy odpowiedzieć na, na pytania dwóch osób, bo dwie osoby akurat miały to samo na myśli. No indywidualnie tych pytań, no, czysta statystyka, jest ich zdecydowanie mniej i automatycznie też i więcej tematów jesteśmy w stanie zrobić do przodu. Co mnie wyróżnia na sam koniec tego materiału? Wyróżnia mnie to, że byłem studentem, pamiętam, jak to było się tego uczyć, błądzić we mgle, szukać nie wiadomo czego, nie wiadomo gdzie, takie oznaczenia, takie, tu wykładowca mówi jedno, ćwiczeniowiec mówi drugie. Po prostu to się wszystko rozjeżdżało, więc wy dostajecie wiedzę, I tak naprawdę doświadczenie już łącznie przez pełne dziewięć lat udzielania tych naszych zajęć termodynamicznych, korepetycji. Przewinęło się tutaj łącznie około tysiąca osób. Mniej więcej co, co trzecia osoba wystawiła opinię, więc to też można poczytać, jak to widzą inni, osoby, które miały ze mną zajęcia na goglach, na Facebooku i też na ekorepetycjach łącznie trzysta opinii można, można poczytać, ale jeszcze lepsze będzie zdecydowanie sprawdzenie tego wszystkiego we własnym zakresie, swoimi oczami, do czego zachęcam podczas zajęć termodynamicznych i, i nie tylko. Zapraszam serdecznie na Zooma. Adrian Koniecpolski, thermUP. Profesjonalne korepetycje z termodynamiki i nie tylko.